Zadanie dwunaste. Funkcja f jest określona wzorem f od x równa się k kwadrat minus trzy k plus dwa, całość razy x i od całości odjąć k plus dwa, gdzie k należy do zbioru liczb rzeczywistych. Dokończ zadanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Funkcja f nie ma miejsc zerowych dla. No i tutaj musimy sobie przypomnieć, w jakich okolicznościach funkcja liniowa nie ma miejsc zerowych. I w tym zadaniu jest pewna pułapka. Ja teraz tutaj wytłumaczę, gdzie ta pułapka jest. Wytłumaczę, gdzie, kiedy są miejsca zerowe, kiedy ich nie ma i gdzie leży pułapka. Narysujemy sobie tutaj kilka przykładowych wykresów funkcji liniowej. To będą, jeszcze raz powtórzę, przykładowe wykresy funkcji liniowej po to, żebym mogła Ci wytłumaczyć, jak to jest z tymi, wytłumaczyć, przypomnieć, jak to jest z tymi miejscami zerowymi funkcji liniowej. Narysujmy sobie jedną taką funkcję. Popatrzmy, że ona jest funkcją rosnącą. Znaczy ona też mogłaby być funkcją malejącą. To akurat monotoniczność tutaj nie ma znaczenia. Jeżeli funkcja liniowa jest funkcją albo rosnącą, albo malejącą, to ona zawsze przetnie oś x-ów w jednym punkcie. Wtedy będziemy mieli sytuację taką, w której jest tylko jedno miejsce zerowe. No tutaj na pierwszym rysunku narysowałam wykres funkcji liniowej rosnącej. Ta sama sytuacja tyczy się, kiedy funkcja liniowa jest funkcją malejącą. Jeżeli funkcja liniowa jest funkcją rosnącą, to znaczy, że współczynnik kierunkowy, czyli a, czyli wartość, która stoi przy niewiadomej, jest liczbą większą od zera. Jeżeli funkcja liniowa jest funkcją malejącą, to wtedy ten współczynnik jest mniejszy od zera i w jednym i w drugim przypadku funkcja ma tylko jedno miejsce zerowe. No ale może być również taka sytuacja, w której a będzie równe zero. Jeżeli a jest równe zero, to wtedy funkcja liniowa jest funkcją stałą i jej wykres przechodzi przez pierwszą i drugą ćwiartkę układów współrzędnych lub przez trzecią i czwartą. W każdym razie w obu tych przypadkach wykres funkcji liniowej jest równoległy do osi x-ów i nie przetnie osi x-ów nigdzie. Ale te dwie sytuacje, tutaj sobie też narysujemy taki przykład, te dwie sytuacje mają miejsce wtedy, kiedy b jest różne od zera. I w tych dwóch przypadkach, czyli dla a różnego, dla a równego zero i b różnego od zera, czyli wtedy, kiedy wykres funkcji znajduje się tutaj lub wtedy, kiedy znajduje się tutaj, to nie mamy miejsc zerowych. I te cztery przypadki zazwyczaj są dla cztery, czy w zasadzie trzy, no bo tutaj te dwa wykresy możemy potraktować jako jeden przypadek. I te trzy przypadki są dla uczniów zazwyczaj oczywiste i tutaj jest właśnie taka pułapka pewna, o której mówiłam na początku tego zadania. Otóż uczniowie bardzo często zapominają o tym, że może zdarzyć się taka sytuacja, w której wykres funkcji liniowej będzie pokrywał się z osią x-ów.
W takich okolicznościach to jest też funkcja stała, czyli również a, czyli współczynnik kierunkowy, ma wartość zero, ale w tym przypadku b już jest równe zero. I w tym jedynym przypadku funkcja liniowa ma nieskończenie wiele miejsc zerowych. I wróćmy tutaj przez chwilkę do treści zadania. My musimy wyznaczyć wartość parametru k, dla którego ta funkcja liniowa nie ma miejsc zerowych. Nie ma miejsc zerowych, czyli musimy rozważyć ten przypadek. Co to znaczy? To znaczy, że my tutaj musimy rozważyć sytuację taką, w której zarówno wartość b jest liczbą różną od zera, jak również sytuację taką, w której k będzie równe zero. Dlaczego mówię, że to jest pułapka? No, popatrzmy na rozwiązanie tego zadania. Jeżeli przyjmiemy, że funkcja liniowa nie ma miejsc zerowych, jeżeli a będzie różne, jeżeli będzie równe zero i tylko takie założenie zrobimy, to zobacz, co się zadzieje dalej. Wiemy, że u nas a to jest nic innego jak k kwadrat, odjąć trzy k, dodać dwa. I skoro a ma być równe zero, to to oznacza, że k kwadrat odjąć trzy k dodać dwa też ma być równe zero. No i tutaj uzyskaliśmy równanie kwadratowe. Takie równanie kwadratowe należy rozwiązać. W ogóle należy sprawdzić, czy ono ma jakiekolwiek rozwiązanie. Żeby sprawdzić, czy równanie kwadratowe ma jakiekolwiek rozwiązania, musimy policzyć deltę. Deltę policzymy z następującego wzoru. Ja teraz, teraz tutaj wypiszę liczby, które będziemy podstawiać do wzoru na deltę. A to jest wartość liczbowa, która stoi przy niewiadomej w potędze drugiej i a jest równe jeden. B to jest wartość liczbowa, która stoi przy niewiadomej w potędze pierwszej i u nas b jest równe minus trzy. Natomiast c to jest wyraz wolny, który u nas jest równy liczbie dwa. No to teraz w takim razie policzmy deltę. Tutaj będziemy mieli minus trzy do potęgi drugiej, odjąć cztery razy jeden i razy dwa. Minus trzy do potęgi drugiej to jest dziewięć, minus cztery razy jeden to minus cztery i minus cztery razy dwa to jest minus osiem, czyli widzimy, że delta jest równa liczbie jeden. Liczba jeden jest liczbą większą od zera. Jeżeli w równaniach kwadratowych delta jest liczbą większą od zera, to to oznacza, że takie równanie ma dwa rozwiązania. I żeby je wyznaczyć, my będziemy potrzebowali pierwiastka kwadratowego z delty, czyli pierwiastka kwadratowego z jedynki, który jest równy liczbie jeden. Czyli tutaj sobie zapiszmy, że pierwiastek kwadratowy z delty on jest równy liczbie jeden. No i teraz policzymy pierwiastki tego równania. No i tutaj jest pewien błąd często popełniany przez uczniów. Otóż uczniowie tutaj będą pisać, że będą liczyli x jeden i x dwa.
Bardzo często się takie coś zdarza. To nie jest prawidłowe, dlatego że w tym równaniu my nie mamy x jeden, x dwa, tylko nasza niewiadoma jest oznaczona literą k. Dlatego będziemy liczyć k jeden i k dwa. k jeden policzymy ze wzoru minus b minus pierwiastek kwadratowy z delty dzielone na dwa a. I teraz popatrz, że tutaj przed b stoi minus, więc ja tego minusa przepisuję i wiemy, że b jest równe minus trzy, czyli tutaj sobie zapiszmy minus trzy i od tego odejmujemy pierwiastek kwadratowy z delty. Całość dzielimy na dwa razy a, czyli dwa razy jeden, więc wracamy teraz do licznika. W liczniku będziemy mieli trzy odjąć jeden, to dzielimy na dwa, czyli uzyskujemy tutaj dwie drugie, czyli jeden. To teraz policzymy sobie k dwa. k dwa policzymy ze wzoru minus b dodać pierwiastek kwadratowy z delty dzielone na dwa a. I te dwa wzory różnią się od siebie tylko tym, że tu jest minus, tu jest plus. W związku z powyższym ja od razu mogę tutaj zapisać, że uzyskuję trzy plus jeden dzielone na dwa, czyli cztery drugie, co w rezultacie daje nam dwa. Widzimy zatem, że rozwiązaniem tego zadania są dwie liczby, czy tego równania. Są dwie liczby, k jeden równe jeden oraz k dwa równe dwa. I wrócę do tej pułapki tutaj. Jeżeli my założymy tylko i wyłącznie to, że a musi być równe zero, to zaznaczymy odpowiedź D jako odpowiedź prawidłową. Ale przypomnij sobie to, co ja mówiłam odnośnie miejsc zerowych funkcji liniowej w pierwszej części tego nagrania, tego wideo. Jeżeli funkcja ma nie mieć w ogóle miejsc zerowych, to tutaj dodatkowe założenie jest takie, że b musi być też różne od zera. Czyli oprócz tego, że policzyliśmy to, co policzyliśmy tutaj, my jeszcze musimy rozważyć sytuację taką, kiedy b jest różne od zera. W naszym przypadku, w przypadku tej konkretnej funkcji, b jest równe minus k plus dwa. I to właśnie minus k plus dwa musi być różne od zera, co w rezultacie daje nam minus k, które musi być różne od liczby minus dwa. Teraz to sobie podzielimy na minus jeden i uzyskujemy informację taką, że k musi być różne od dwójki. A tutaj nam wyszło k jeden równe dwa, k dwa równe dwa. Ale z racji tych obliczeń my musimy to k dwa wykluczyć, czyli tutaj dodatkowo jeszcze należałoby zapisać, że ta wartość nie jest zgodna z założeniami. Oznacza to, że w tym przypadku mamy tylko i wyłącznie jedną wartość parametru k, dla której ta funkcja nie ma miejsc zerowych. To jest jedynka, czyli tutaj prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź C.